Sernik na zimno. Zaczynamy od przygotowania galaretek. U mnie trzy smaki: truskawkowa, cytrynowa i agrestowa. Każdą galaretkę, każdy smak wsypujemy do osobnej miski. Dolewamy do każdej z misek dwieście mililitrów gorącej wody. Mieszamy do rozpuszczenia się galaretki. Możemy na chwileczkę ją zostawić, a potem jeszcze raz zamieszać. Nie może być na dole żadnej, e, żadnego cukru, galaretka jest z cukrem, więc żadnego cukru, żadnej żelatyny. Foremkę, najlepiej tortownicę, u mnie o średnicy osiemnastu centymetrów. Dno tortownicy wykładamy folią spożywczą, boki papierem do pieczenia i na dnie układamy biszkopty. Do przestudzonej galaretki wkładamy serek homogenizowany. Nie dodajemy więcej cukru, bo serek jest słodki, galaretka jest słodka, to zdecydowanie wystarczy. Wszystkie składniki bardzo dokładnie mieszamy. Musi powstać absolutnie jednolita masa. I tak postępujemy z dwoma kolorami. Trzeci będzie wierzchem sernika. Ja barwię serek galaretką agrestową i galaretką truskawkową, żeby były ładne kolory. Żółta cytrynowa pójdzie na wierzch. Teraz odrobinę galaretki wlewamy, najlepiej łyżką wazową, wlewamy na biszkopty. Musimy chwilę poczekać, bo biszkopty muszą nasiąknąć galaretką. Ja wstawiłam całość do lodówki, dosłownie na pięć siedem minut i zobaczcie, jak ładnie już spód się ściął. A teraz ostrożnie wlewamy pozostałe składniki, pozostały serek wyrównujemy i wstawiamy na jakieś dziesięć piętnaście minut do lodówki. Następnie wyjmujemy i na truskawkową warstwę wlewamy warstwę agrestową zieloną. Delikatnie, ona w trakcie stania już zaczęła lekko gęstnieć, ale teraz możemy ją wlać do końca. Znowu lekko potrząsamy, żeby wyrównać i wstawiamy znowu do lodówki. W czasie, kiedy nasz sernik tężeje w lodówce, przygotowuję owoce. Ja mam karambole, ale możecie użyć truskawek, borówek, każdych owoców, jakie lubicie. Kiedy sernik stężeje, po około pół godzinie wlewam, ja to robię w ten sposób, żeby delikatnie nie zrobić dziur w serniku, wlewam ostrożnie odrobinę wierzchu, czyli cytrynowej galaretki. Na niej ułożę owoce. Chodzi o to, żeby galaretki było niedużo i owoce nie zaczęły nam wypływać. Teraz ułożę owoce i wstawię sernik jeszcze na jakieś pięć siedem minut do lodówki, A na koniec wszystko już bez obawy poleję galaretką. Taki sernik należy wstawić na jakieś dwie trzy godziny do lodówki albo na całą noc. Mój był, był gotowy po dwóch godzinach. Porządnie zastygły sernik wyjmujemy i przy pomocy noża delikatnie oddzielamy od, od foremki. Róbmy to naprawdę delikatnie, bo zawsze trochę sernika mogło wypłynąć poza papier i wtedy on się przykleja do, do formy. Delikatnie zdejmujemy papier. Zobaczcie, tak to wygląda. Naprawdę super. Sernik jest gotowy. Smacznego. Sernik na zimno.